Dziennikarzom T V P Info udało się porozmawiać z jednym z lekarzy pracujących w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. dwudziestego siódmego grudnia władze W U M wystosowały do nas pismo, w którym zachęcają do rejestracji na szczepienia. Uczelnia miała być w posiadaniu około tysiąca szczepiane, szczepionek. Co ciekawe, w piśmie jest mowa o zapraszaniu na szczepienia znajomych i kolegów, mówi pragnący zachować anonimowość medyk. Ostatecznie do szczepień nie doszło. Drugi termin szczepień dla medyków miał mieć miejsce wczoraj, jednak o godzinie siódmej rano władze uczelni poinformowały o jego odwołaniu z powodu braku szczepionki. To wszystko składa się na obraz chaosu, jaki panuje w należącym do W U M Centrum Medycznym, ocenia rozmówca T V P Info. Zaznacza przy tym, że odwołana ostatnio prezes Centrum Medycznego od dawna w środowisku słynęła z uczestnictwa i organizacji licznych spotkań towarzysko-celebryckich.
Nie, niestety nie zostałem zaszczepiony. Propozycja zaszczepienia pierwsza, jaka padła dla całego wydziału, w którym byliśmy, była dwudziestego siódmego grudnia z prośbą o zarejestrowanie się do Centrum Medycznego W U M, w którym miały być prowadzone szczepienia. I tam wszyscy, albo ogromna część moich kolegów i ja również, zarejestrowaliśmy się, dostaliśmy potwierdzenie. Ciekawą uwagą w tym jakby zaproszeniu była informacja, że jest, to był dwudziestego siódmego grudnia, tysiąc, cytuję, tysiąc szczepionek, które są rozmrożone i do końca roku muszą być wyszczepione i żeby zapraszać znajomych i kolegów. To zadziwiająca sytuacja, gdyż kampus Banacha posiada dziesiątki tysięcy pracowników naukowych i lekarskich z branży lekarskiej, a oprócz tego wielu pacjentów z czynników ryzyka. Zadziwiające dla mnie było zaproszenie, y, y, zaproponowanie zaproszenia kolegów i pacjentów i znajomych w oficjalnym mailu zwierzchnika. Druga propozycja padła już na poziomie młodszych kolegów. Ona padła w poniedziałek, że we wtorek i w czwartek, czyli dnia, to będzie wtedy piąty i siódmy, będą szczepienia. I tegoż dnia piątego o godzinie siódmej przyszła wiadomość, że szczepionek w ogóle nie ma. A kiedy będą? Może za tydzień. Krótko mówiąc, cały wydział jest, według mojej najlepszej wiedzy, niezaszczepiony. Centrum medyczne tak naprawdę robi przypadkowe ruchy, wysyła maile, które siebie wzajemnie wykluczają, a tak naprawdę nie ma żadnej wiążącej informacji, że na przykład oddział A będzie o, szczepiony w poniedziałek, oddział B we wtorek. Żadnego harmonogramu szczepień nie ma. Centrum medyczne było pod władzą pani prezes od wielu lat. To się nie zmieniło. A pani prezes słynęła z różnych wydarzeń towarzysko-koleżeńskich i to się głęboko wpisuje w naszym przekonaniu, a w takie kolesiostwo.